Cześć, nazywam się Igor Hubacz i jestem księdzem grecko-katolickim. Zapraszam Cię do wysłuchania mojego podcastu Porzuć troski, pierwszego podcastu w Polsce poświęconego tematyce Kościoła grecko-katolickiego, jego historii, liturgii, duchowości, problemom oraz wyzwaniom. Zapraszam.
Od 4 do 29 października miała miejsce pierwsza sesja Synodu o Synodalności. Pod koniec października pojawił się dokument podsumowujący tą sesję w języku polskim. W dokumencie kilkukrotnie wspominane są kościoły wschodnie. I na to chciałbym zwrócić dzisiaj uwagę. Pierwsza wzmianka pojawia się już we wstępie i brzmi: w nadchodzących miesiącach konferencje episkopatów i hierarchiczne struktury katolickich kościołów wschodnich, działając jako łącznik między kościołami lokalnymi a sekretariatem generalnym synodu, odegrają ważną rolę w rozwoju refleksji. Wychodząc od osiągniętych zbieżności, są one wezwane do skupienia się na najbardziej istotnych i pilnych kwestiach oraz propozycjach sprzyjających tym samym ich teologicznemu i duszpasterskiemu pogłębieniu oraz wskazując na ich konieczne implikacje. W dziale Synodalność, doświadczenie i rozumienie wśród kwestii do podjęcia pojawia się zdanie: pojawiło się pragnienie docenienia różnic w praktyce i rozumieniu synodalności między wschodnimi tradycjami chrześcijańskimi a tradycją łacińską, włączając w to trwający proces synodalny poprzez wspieranie wzajemnych spotkań. W tym samym rozdziale znajduje się punkt, który mówi, że nadszedł czas na rewizję kodeksu prawa kanonicznego i kodeksu kanonów Kościołów Wschodnich. Należy zatem podjąć wstępne studium. To bardzo ciekawe, kodeks Kościołów Wschodnich jest młodszy niż kodeks prawa kanonicznego. Natomiast jest tutaj propozycja, by podjąć refleksję zarówno nad jednym, tak i drugim kodeksem. Ciekawe, czy nie doprowadziłoby to do powstania jakiegoś uniwersalnego dokumentu lub dwóch oddzielnych dokumentów, dwóch oddzielnych kodeksów jak do tej pory, ale bezpośrednio odwołujących się do siebie.
Kolejny raz Kościoły Wschodnie są wspominane w rozdziale trzecim, zatytułowanym Wejście do wspólnoty wiary, inicjacja chrześcijańska. I już w pierwszym punkcie czytamy: inicjacja chrześcijańska jest drogą, na której Pan poprzez posługę Kościoła wprowadza nas w wiarę paschalną i włącza komunię trynitarną i kościelną. To itinerarium przybiera bardzo różne formy w zależności od wieku, w którym jest podejmowane i różnych akcentów właściwych tradycjom wschodnim i zachodnim. Jednak słuchanie słowa i nawrócenie życiowe, celebracja liturgiczna i włączenie we wspólnotę oraz jej misja są zawsze ze sobą powiązane. Właśnie z tego powodu droga katechumenalna ze stopniowością jej etapów i przejść jest paradygmatem każdego eklezjalnego podążania razem. Szósty rozdział dokumentu w całości jest poświęcony dla Kościołów Wschodnich i jest zatytułowany Tradycje Kościołów Wschodnich i Kościoła Łacińskiego. Pierwsza część, zatytułowana Zbieżności, ma następujące podpunkty. A. Wśród Kościołów Wschodnich te, które są w pełnej komunii z następcą Piotra, cieszą się odrębnością liturgiczną, teologiczną, eklezjologiczną i kanoniczną, która bardzo wzbogaca cały Kościół. W szczególności ich doświadczenie jedności w różnorodności może stanowić cenny wkład w zrozumienie i praktykowanie synodalności. Dla mnie osobiście te zdanie jest fenomenalne, podpisuję się pod nim obiema rękami. Punkt B. Na przestrzeni dziejów poziom autonomii gwarantowany tym kościołom przechodził przez różne fazy, obejmując także postępowanie obecnie uważane za anachroniczne, takie jak latynizacja. W ostatnich dziesięcioleciach nastąpił znaczny rozwój na drodze do uznania specyfiki, odrębności i autonomii tych kościołów. I w tym punkcie, jak sami słyszeliśmy, bardzo mocno wybrzmiewa podkreślenie tej autonomiczności, a jednocześnie jedności Kościołów Wschodnich, czyli po raz kolejny, jak już niejednokrotnie w naszym podcaście uczulam, że Kościół grecko-katolicki to nie jest taka mniejsza część podległa pod Kościół rzymskokatolicki, ale jest to Kościół sui iuris, Kościół swego prawa, który rządzi się swoimi prawami, ma pełną autonomię, a jednocześnie jest w łączności ze Stolicą Apostolską. Bardzo ciekawy jest punkt C. Znaczna migracja wiernych katolickiego wschodu na terytoria większości łacińskiej rodzi ważne pytania duszpasterskie.
Jeśli obecny napływ będzie się utrzymywał lub zwiększał, liczba członków katolickich kościołów wschodnich w diasporze może być większa niż na terytoriach kanonicznych. Z różnych powodów ustanowienie hierarchii wschodnich w krajach imigracji nie wystarczy, aby rozwiązać problem. Ale konieczne jest, aby lokalne kościoły obrządku łacińskiego w imię synodalności pomagały wiernym wschodnim, którzy wyimigrowali, w zachowaniu ich tożsamości i kultywowaniu ich specyficznego dziedzictwa bez poddawania się procesom asymilacji. No i ten punkt budzi moje największe obawy, bo Kościół grecko-katolicki w Polsce po II wojnie światowej, po akcji Wisła, kiedy prymas Polski otrzymał specjalne pełnomocnictwa co do wiernych Kościoła grecko-katolickiego, który został zdelegalizowany, który został pozbawiony swojej hierarchii. I historia naszego Kościoła w powojennej Polsce bardzo mocno pokazuje, czym była ta opieka Kościoła łacińskiego nad wiernymi Kościoła grecko-katolickiego. Nie zawsze, a właściwie w większości przypadków nie przynosiło to pożądanych rezultatów, ale była to szeroko rozumiana latynizacja. Tutaj mamy zapis, który mówi o tym, że duchowni łacińscy powinni pomagać w zachowaniu ich tożsamości i kultywowaniu ich specyficznego dziedzictwa. No, my znamy też przykłady takie z historii, które mówią o tym, że kapłani rzymskokatolicy organizowali nabożeństwa dla wiernych Kościoła grecko-katolickiego, na przykład w okresie ich świąt Bożego Narodzenia, kiedy mieliśmy różne kalendarze. I ta dbałość o zachowanie ich tożsamości objawiała się w tym, że ksiądz pozwolił wiernym zaśpiewać kolędę po ukraińsku, po czym odprawiał mszę w rycie łacińskim. No, nie o to tutaj chodzi. I czytając ten zapis, a znając jednocześnie historię, którą przeszedł Kościół grecko-katolicki w Polsce, no mam tutaj ogromne obawy, co synod ma na myśli i jak to zrobić, by ci wierni otrzymali właściwą opiekę, a jednocześnie byłaby zachowana dbałość o zachowanie ich tożsamości i kultywowanie ich specyficznego dziedzictwa bez poddawania się procesom asymilacji. Z niecierpliwością będę czekał na kolejne dokumenty synodu, jakie synod chce przedstawić konkretne rozwiązania w tej kwestii. W dziale Kwestie do podjęcia czytamy: należy dalej badać wkład, jaki doświadczenie katolickich kościołów wschodnich może wnieść w rozumienie i praktykę synodalności. Kolejny punkt.
Pozostają pewne trudności dotyczące zgody papieża na biskupów wybranych przez synody kościołów sui iuris dla ich terytorium oraz papieskiej nominacji biskupów poza terytorium kanonicznym. Prośba o rozszerzenie jurysdykcji patriarchów poza terytorium patriarchalne jest również przedmiotem rozeznania w dialogu ze Stolicą Apostolską. Niezmiernie się cieszę, że wybrzmiał taki punkt. Przypomnę, że w świetle prawa ukraiński Kościół grecko-katolicki jest arcybiskupstwem większym, a nie patriarchatem. My ciągle chcemy i wiemy, że mamy historyczne prawo, ale też teologiczne do tego, by być patriarchatem, jednak nigdy ten patriarchat nie został nam nadany przez Stolicę Apostolską. I tutaj jest zasadnicza różnica, bo w świetle prawa kanonicznego niewielka jest różnica między arcybiskupem większym a patriarchą, ale patriarcha informuje papieża o tym, jakich biskupów wybrał synod, natomiast arcybiskup większy prosi papieża o nominowanie biskupów, których wybrał synod. Jest to jednak pewien aspekt, który ogranicza tą autonomię Kościoła sui iuris. Kolejny punkt mówi, na obszarach, na których obecni są wierni różnych kościołów katolickich, należy znaleźć sposoby, aby skuteczna jedność w różnorodności była widoczna i możliwa do przeżywania. Co myślę, że jest realizowane niejednokrotnie we wspólnych nabożeństwach, we wspólnych celebracjach różnych uroczystości na terenie całej Polski. Kolejny punkt mówi, należy zastanowić się nad wkładem, jaki katolickie kościoły wschodnie mogą wnieść w drogę ku jedności wszystkich chrześcijan oraz nad rolą, jaką mogą odegrać w dialogu międzyreligijnym i międzykulturowym. I ja się z tym punktem zgadzam i myślę, że pierwszym krokiem do realizacji tego punktu powinno być dążenie do jedności kościołów w Ukrainie, Kościoła grecko-katolickiego oraz Prawosławnej Cerkwi Ukrainy jako dwóch bezpośrednich spadkobierców chrztu Włodzimierzowego. Niejednokrotnie mówiono o takiej jedności, o takiej unii zarówno z Rzymem, jak i z Konstantynopolem i myślę, że ukraiński Kościół grecko-katolicki powinien mocno akcentować próbę dążenia do takiej jedności, bo gdyby Kościół w Ukrainie został pojednany, to byłby to ewenement na skalę światową i przykład dla jakiegokolwiek dialogu innego na świecie. W propozycjach czytamy. Przede wszystkim pojawia się prośba o ustanowienie przy Ojcu Świętym Rady Patriarchów i Arcybiskupów większych katolickich kościołów wschodnich. Sytuacja wojny w Ukrainie pokazuje, jak ważny jest to element, gdzie te informacje o tym, co się dzieje w Ukrainie, jakie były poczynania, jak też były odczytywane niektóre z decyzji Stolicy Apostolskiej, niektóre wypowiedzi papieża, to tak naprawdę brakowało kogoś przy Stolicy Apostolskiej, przy Ojcu Świętym, kto bezpośrednio mógłby zdawać tą relację. Kolejny punkt mówi, niektórzy proszą o zwołanie specjalnego synodu poświęconego katolickim kościołom wschodnim, ich tożsamości i misji, a także wyzwaniom duszpasterskim i kanonicznym w kontekście wojny i masowej migracji. Kolejny punkt mówi, proponuje się utworzenie wspólnej komisji teologów, historyków i kanonistów wschodnich i łacińskich w celu przestudiowania kwestii, które wymagają dalszych badań, przedstawienia propozycji, kontynuowania tego procesu. W dykasteriach Kurii Rzymskiej powinna być zapewniona odpowiednia reprezentacja członków katolickich kościołów wschodnich, aby wzbogacić cały Kościół o ich punkt widzenia, ułatwić rozwiązywanie rozpoznanych problemów i uczestniczyć w dialogu na różnych poziomach. Piękne słowa, ale myślę, że wdrażanie ich w życie powinno się zacząć od tego, by obligatoryjnie prefektem kongregacji do spraw kościołów wschodnich był przedstawiciel któregoś z kościołów wschodnich, a nie łacinnik, jak to często bywa. Myślę, że to pierwszy krok do tego, by mówić o tym, by w kolejnych później dykasteriach Kurii Rzymskiej znajdowała się reprezentacja członków katolickich kościołów wschodnich. Kolejny punkt mówi, w celu wspierania form gościnności, które szanują dziedzictwo wiernych kościołów wschodnich, należy wzmocnić wzajemne kontakty między duchowieństwem wschodnim w diasporze a duchowieństwem łacińskim oraz wspierać wzajemne poznanie i uznanie ich tradycji. I tutaj muszę powiedzieć o swoim osobistym doświadczeniu z ostatnich wakacji, kiedy w miesiącach lipcu oraz sierpniu znajdowałem się na kursie oficerskim we Wrocławiu, gdzie było 50 duchownych z całej Polski. W większości byli to duchowni Kościoła Rzymskokatolickiego, było nas dwóch grekokatolików, było dwóch prawosławnych oraz trzech ewangelików i te relacje były niezwykle dobre, utrzymywane do dzisiaj. Pozdrawiam chłopaków z 34.
Kompanii Szkolnej. O kościołach wschodnich wspomina się również w dziale zatytułowanym Biskup Rzymu w Kolegium Biskupów. W kwestiach do podjęcia czytamy: Konieczne jest dogłębne zbadanie, w jaki sposób odnowione rozumienie episkopatu wewnątrz Kościoła synodalnego wpływa na posługę biskupa Rzymu i rolę kurii rzymskiej. Kwestia ta ma znaczące implikacje na sposób, w jaki przeżywana jest współodpowiedzialność w zarządzaniu Kościołem. Na poziomie powszechnym Kodeks Prawa Kanonicznego i Kodeks Kanonów Kościołów Wschodnich zawierają przepisy bardziej kolegialnego sprawowania posługi papieskiej. Mogłyby one zostać rozwinięte w praktyce i wzmocnione w przyszłej aktualizacji obu tekstów. W dziale Grupy Kościołów we wspólnocie całego Kościoła czytamy: Proces synodalny pokazał, jak organy przewidziane przez Kodeks Prawa Kanonicznego i Kodeks Kanonów dla Kościołów Wschodnich rozwijają swoją funkcję skuteczniej, gdy są rozumiane z poziomu kościołów lokalnych. Fakt, że Kościół jest komunią kościołów, wymaga, aby każdy biskup postrzegał i przeżywał troskę o wszystkie kościoły jako konstytutywny aspekt jego posługi i jako pasterza Kościoła. I w tym samym dziale w propozycjach czytamy: w krajach obrządku łacińskiego, w których istnieje również hierarchia katolickich kościołów wschodnich, biskupi wschodni mają być włączeni do krajowych konferencji biskupów, przy czym ich autonomia zarządzania ustanowiona przez ich własny kodeks pozostaje nienaruszona. I w Polsce ta sytuacja ma miejsce od lat, gdzie biskupi Kościoła grecko-katolickiego są włączeni do Konferencji Episkopatu Polski. Tyle jeśli chodzi o końcowy dokument pierwszej części synodu o synodalności. Czekamy na to, co wypracuje synod na kolejnych etapach.
Wysłuchałeś podcastu Porzuć troski, pierwszego podcastu w Polsce poświęconego tematyce Kościoła grecko-katolickiego. Za uwagę dziękuję, ksiądz Igor Hubacz.